Adibu. Startujemy na wyprawę! Razem z Adibu lećmy po przygody. Razem z Adibu poznajmy odpowiedzi. Razem z Adibu. Podróż pełną wrażeń. Razem z Adibu. Na pokład zapraszam! Jeśli prawdę pragniesz znać, pytasz czemu, co i jak wiedza to twój nowy ślad. Nasza misja ziemia! Razem z Adibu. Jesteśmy po przykłady razem z Habibu, poznajmy odpowiedzi. Razem z Habibu, misja Ziemi, razem z <Adibu>. Teleportacja! Co to jest wulkan? O nie. Moja kulka utknęła. O, jaki uroczy mały wulkan! Jaki wulkan? Gdzie? Czy to nie jest wulkan? Nie, a co to jest wulkan? Chyba najwyższy czas na małą wycieczkę na Ziemię. O, widzicie te góry? Patrzcie! Dym. To znaczy, że jesteśmy już blisko celu. To wulkan, prawda? Masz rację, Adilio! No to lećmy! O! Ten wulkan naprawdę dymi! Dlaczego? Dobre pytanie, Adibu. Niech wyjaśnię. Wnętrze Ziemi to mieszanka gazów i stopionych skał, czyli magma. Czasem powierzchnia Ziemi pęka, a przez otwór wypływa magma i wydostaje się dym. Tak! Ale jak magma się podnosi? Gazy unoszą magmy i wypychają przez komin wulkanu aż do jego szczytu, czyli krateru. Tam magma tryska w górę lub spływa po zboczu. To się nazywa erupcja wulkanu. Po oddzieleniu się gazów magma nazywa się lawą. Przyjrzyjmy się z bliska. Być bardzo gorąco. Czy to nie jest niebezpieczne? A ma rację. Magma ma ponad 1000 stopni Celsjusza. O, nie martw się, nie będziemy tam długo. Makromijatoryzacja! Gdzie jesteśmy, robić? Lecimy w dół kanałem lawowym. Wszystkie są takie same? Dobre pytanie, Adibu. Są różne rodzaje wulkanów. Mogą być w kształcie stożków, płaskie lub okrągłe. Zależy od tego, jak wypływa magma. Tak, Bert, jest gorąco. O, to co? To jest magma. A Adibu, musimy wracać. Tu jest za gorąco dla statku. I dla Berta! Dobra, wracamy. Tak szybko. Magma się wznosi. Jeśli nas dotknie, usmarzymy się. A! Co to było? To magma. Stopiona skała, wypychana przez gaz. A teraz się wznosi! Goni nas! Uważaj, Anibo! Utknęliśmy wśród skał! A magma się wznosi! O, Trzymać się! Użyję całej mocy, by się wydostać! Nie utknęliśmy! Nie chcę się usmażyć! Niedobrze, silnik stanął. Adibu, użyj mechanicznego ramienia! Spróbuj wypchnąć statek na powierzchnię! Nie mogę! Jest za gorąco! Statek się zepsuł! O! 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 Zajmij sobie, tu ma pokrywkę, a tu dziobek. Chyba stopiły mu się obwody. Nic nie mogę zrobić. <trybuj> Nie przerywaj robotów, dzięki tobie statek się uwalnia. Wy też skaczcie! A. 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 Zabierajmy się stąd, i się usmażymy! O, super! O, nie! jadłubie! Matrą Dobra robota, Adimu! Mało brakowało! I chyba już najwyższy czas! Rastać na, na celestię! Jesteś głodny, Bert? Robitok ma się lepiej. Myślałem, że moje obwody całkiem oszalały. Upieczemy kiełbaski na grillu? O, nie, ja, ja dziękuję. Adibu, już wiesz, co to jest wulkan? Tak, to taka góra, która ma zbiornik z magmą głęboko pod ziemią. A kiedy magma wznosi się do góry i wypływa kraterem... następuje erupcja wulkanu. Racja! pa! pa, pa wersja polska Studio Publishing